Łukasz Manikowski, Flash News, jest ze mną MEDUSA Official. Najbardziej chyba odwlekany transfer do FAME MMA. Powiedz, jakie uczucia tobie towarzyszą po zwycięskiej walce?
Ogólnie na początku chciałbym się przywitać, witam serdecznie. Jak odczucia po pierwszej walce? No jestem zadowolony, dziwne by było, żebym nie był. Na pewno chcę brnąć w to dalej, kocham to i cieszę się, że mogę to połączyć ze swoją pasją YouTube'em, nie? Dwie pasje w jednym to jest coś pięknego.
Świetne zapasy, świetne przygotowanie, dużo w ogóle technik jiu-jitsu, dużo była i próba kimury, i gilotyny, i no wszystko prawie było w przeciągu jednej rundy. Powiedz, kto cię najbardziej do tego przygotowywał?
Ogólnie powiem tak, zapasy na pewno są do podszlifowania, tutaj nie jestem z siebie zadowolony. Parter, myślę, że miałem kontrolę, ale jednak te zapasy trzeba podszlifować, na pewno będę to szlifował ciągle. Stójkę trzeba naprawdę poprawić, no ale
No na początku dość chaotycznie było, można.
było. Jest to mój debiut, też nie wiedziałem, jak się zachować do końca. Poczułem takie na początku, o kurde, to jest teraz, nie? Ale z biegiem czasu, tam z sekundy na sekundę było lepiej. Gdzie zaczął, Boże, Szuli dobrze przygotował, bo takie było pytanie, tak? Jak Szuli, czy to Szuli? Tak, Szuli mega dobrze przygotował mnie. Zacząłem w Berserkers Team Szczecinek trenować kiedyś. Tutaj się przygotowywałem w MMA Solo Team Namysłów. No i na pewno będę trenował Berserkers Team Szczecinek, KSW Szczecinek, a przed walkami będę przyjeżdżał do Szuliego i już tak bezpośrednio pod walkę.
Już w tym przeciągu w ostatnich kilku miesiącach już zwiedziłeś trochę klubów i z Borysem i prawie wszędzie byłeś.
Tak, byłem prawie wszędzie, ale w Namysłowie było mi najlepiej z racji, że mogłem się wyłączyć z całego świata, bo będąc w Poznaniu myślę, że korciłoby mnie do spotkań ze znajomymi i tak dalej, a jednak jak byłem w Namysłowie, gdzie nikogo całkowicie nie znałem, mogłem się tylko i wyłącznie skupić na treningach i myślę, że wyszło mi to na dobre.
Czym najbardziej cię przeciwnik zaskoczył?
Sierpami, dostałem sierpa na ucho, wtedy powiedziałem, o, będzie ciężko, schodzimy na dół. Dostałem tego sierpa, jak możesz zobaczyć, ucho sine.
Widać jeszcze fioletowe nawet od środka.
Tak, ale kurczę, no zaskoczyć zaskoczył. Byłem gotowy na to, że może mnie zaskoczyć, no bo jednak to jest MMA. Ale były plany na wszystko w sumie. Mieliśmy kilka planów i na każde tam zachowanie przeciwnika wiedziałem, co robić.
Co dalej z Meduzą? W MMA?
Co dalej z Meduzą? Z Meduzą w MMA. Kurczę, no nie wiem, dziwnie mi jest mówić, bo wiadomo, że nie jestem zawodnikiem, jestem amatorem i w MMA to nie wiem, ale w Fame MMA na pewno wrócę. Wracam tutaj.
Masz już kogoś na oku, czy jeszcze nie? Jeszcze za szybko.
Na razie nie chcę takich pytań, czy mam kogoś na oku, bo ja nie mam z nikim spiny. Do każdego podchodzę pokojowo.
Ale jak ktoś, kurczę, będzie chciał, to jestem w stanie rozważyć.
Dużo fanów cię wspierało. Chcesz coś powiedzieć jeszcze swoim fanom i ogólnie fanom FAME MMA?
Już mówiłem w poprzednim wywiadzie, że w środku się rozkleiłem, jak usłyszałem krzyk wszystkich tam z publiki. Jest to piękne uczucie, naprawdę. No, rozkleiłem się w środku, przyznaję, ale to tylko pozytywnie i kocham was.
I życzymy ci powodzenia w dalszej karierze.
Dziękuję bardzo.